Zadanie 39. Zbiór zadań CKE. Dany jest ośmiokąt foremny wpisany w okrąg K. Punkty A oraz B są sąsiednimi wierzchołkami tego ośmiokąta oraz alfa jest kątem międzystyczną do okręgu K w punkcie A i bokiem AB wielokąta. Zobacz rysunek. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Miara kąta alfa jest równa. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że narysujemy sobie środek okręgu opisanego na tym ośmiokącie. Połączymy sobie wierzchołki ze środkiem okręgu. Oczywiście, gdy to sobie tak będziemy łączyć, to się okazuje, że te wszystkie odcinki to są promienie. To jest promień okręgu opisanego na tym trójkącie. Powstały nam trójkąty równoramienne, no i będziemy chcieli obliczyć miarę tego kąta, czyli 360 stopni podzielimy sobie przez 8, bo mamy 8 jednakowych trójkątów i to będzie równe 45 stopni, czyli tutaj jest 45 stopni. Ponieważ ten trójkąt, jak każdy z tych wszystkich ośmiu, jest trójkątem równoramiennym, to oznacza, że tutaj i tutaj jest ta sama miara kąta, więc obliczymy sobie ten kąt beta. Od 180 stopni odejmiemy 45 i to jest równe 135 stopni. W takim razie kąt beta to jest połowa ze 135, czyli 135 dzielimy na 2 i to jest 67,5 stopnia. Ale to nie wszystko, ponieważ mamy obliczyć miarę kąta alfa, a wiemy, że ta prosta jest styczna do okręgu w punkcie A, czyli w tym punkcie, a promień poprowadzony do punktu styczności zawsze znajduje się pod kątem prostym, czyli pod kątem 90 stopni, to teraz już wiemy, jak obliczyć kąt alfa, bo kąt alfa to jest różnica między kątem prostym, czyli 90 stopniami, a kątem beta, czyli odjąć 67,5 stopnia, czyli kąt alfa będzie wynosił 22,5 stopnia, co nam daje odpowiedź C.